Siema, z tej strony oczywiście Progres. Dzisiaj zaczynamy grać znowu we Free Fire. Trzecie podejście. I znowu zaczynam. To jest koszmar. Ale spoko. Może tym razem uda się wygrać, bo miałem taki zamiar, nie powiem. W końcu już. Lecimy! Dobra. A, dobra. Tak, tak, tak w poprzedniej próbie spadłem. Ale spokojnie, spokojnie. Z dachu i przeżyłem. Jeżeli chcecie mnie wykończyć, zapraszam jutro na odcinek z Fortnite'a prawdopodobnie. Mm. Cho, chociaż tyle. Na Factory polecimy. Może tam nie będzie, tam mniej może być ludzi, ale mm, nie kraczę, bo jak będzie więcej niż Tampico, to się zdenerwuję. Niczym mój brat, kiedy zginie. Ale w Fortnite. Spadamy, jej, czterdzieści H P. Dobra. Dobra. To wiem, że mi się już nie opłaca, ale metki sobie weźmiemy. Dobra. No czemu ja spadłem? Czemu mi laguje? Ale dobra.
Fajnie. Fajnie. Przejść na Kick the Buddy? Hmm. Szkoda. Ale już więcej żyliśmy. No ale jak gdzieś byłem, to biłem tutaj rekordy, jak na przykład wygrywałem. Yy, nie wiem. Wszystko robiłem. Wpadajcie na kanał Pan Kaktus, tam jest um, i ja. I tam skończyłem nagrywać. Ale tam są odcinki z Free Fire, kiedy jeszcze byłem taki w miarę dobry w tą grę. Ale dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, no i robię cięcie. Widzimy się już na mecie. Na meczu. Dobra, jesteśmy już i mamy zero H P, wow! No nowość na starcie. Gdzie lecimy? No. Lecimy na pik, ale na jakiś odludzia. Tylko gdzie? Dobra. Wystarczy tylko sobie przypomnieć, jak to się robiło. I będę fajny. Znowu będę górował nad innymi. Jej! Open the door. Dobra. Dobra, na przykład o, tu. Zbierzemy sobie rzeczy i zbieram się do walki. Fajnie. Zaczekajcie. O dobra. Fajnie, tam jakieś sojusze są. Dobra.
Dobra. Lecimy, dobra. Jesteśmy tutaj, hopa. Bierzemy sobie tło. Spadamy. Jej, Skar, wy to widzicie? Skaro. Jestem prawdziwym skarownikiem. Posiadaczem skara. A to jak strzela? Mm. Mm. Dobra. Będziemy bardzo wolni. To lecimy. Nie wiem, czy tutaj jeszcze są auta w tej grze, bo dużo się zmieniło. Dobra. Szybko się wyjaśniło. <laughs> Ty, ale w sumie miałem farta. Akurat przyjeżdżali. Czyli auta są. Równie dobrze jak mój kot na nagraniu. Cicho, Paco. Fi. Dobra. Ale tam co, to, co tam było? Zaczekajcie, hopa. A, to było to. No ja nie chcę to. Tego. Okej. Proszę o wygraną, nie? Szkoda, że także się nic nie dzieje. Ale chociaż... Dobra, jeden kill. No i fajnie. Dobra. Dzikus niby miał dużo. I nie wiem, czy to będzie od niego lepsze. Ale nawet, nawet tego nie sprawdzajmy. Hm. I nie było wpadki, że na starcie, że spadłem skądś. Dobra.
Pi. Sorry, ale okej. Dobra. Mm. Pierwsze zadanie zdobyć. Czekajcie. Aha, ja zapomniałem, że tutaj jest strefa w tej grze. To trzeba wrócić. A ta strefa jeszcze nie ruszyła. Mm. Dobra. To nie wiem jak, ale się znajdziemy jakoś tam na górze. Nie wiem jeszcze jak. A jak nie, to trudno. Warning, safe zone, coś tam, coś tam. Ble, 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 ble. Proszę, proszę, proszę. Hopa, hopa. Jej! Już. Dobra, lecimy. Dobra. Jeszcze nawet spadłem. To fajnie jest. Tak ło. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. Nic się na razie nie dzieje. A szkoda. Hmm. Chciałbym, żeby coś się zaczęło dziać. No nie, no zginąłem. Dobra. W miarę długo trwa ten odcinek, to zapraszam do kolejnych. No i co? Widzimy się jutro. Nara. Które tu wcisnąć? Hmm. Chyba